Choć pogoda do tego nie zachęcała, to tysiące szczecinian w miniony weekend odwiedziło Wały Chrobrego. 12 i 13 maja odbyła się czwarta plenerowa impreza Piknik nad Odrą, połączona z targami turystycznymi Market Tour, targami żywności i produktów ekologicznych Organic oraz kiermaszem ogrodniczym Pamiętajcie o ogrodach. Piknik nad Odrą oferował m.in. dostęp do biur turystycznych.
Są wystawcy z naszego województwa, czyli krótkie wyjazdy, nawet weekendowe, ale są też wystawcy czy gminy, czy ciekawe miejsca, czy hotele, czy uzdrowiska z całej Polski. Jest wiele stoisk, które oferują mapki ze ścieżkami rowerowymi, ścieżkami kajakowymi.
Na wałach Chrobrego znaleźli się rękodzielnicy, był jarmark zdrowej oraz regionalnej żywności, a wśród wystawców pojawili się również sąsiedzi z Niemiec. Także na piknikowej scenie wśród gości znaleźli się artyści z okolicznych niemieckich miejscowości.
To są głównie zespoły przywiezione przez wystawców, a ponieważ, jak mówiłam, mamy wystawców z Niemiec, to stąd też i zespoły bardzo różne. Są to często zespoły młodzieżowe, taneczne, orkiestry dęte, bo takie też przyjechały, czy na przykład zespoły z domów kultury.
Sporą atrakcją, do której ustawiła się bardzo długa kolejka, była degustacja zupy pieczarkowej gotowanej w ogromnym garze o pojemności 2,5 tysiąca litrów. Miny próbujących wskazywały, że zupa była bardzo smaczna. Szukaliśmy w niej szczecińskiego akcentu.
Co według Was w takiej szczecińskiej pieczarkowej powinno się znaleźć?
Ryby.
Ryby?
No, na wywarze z ryby powinna być zrobiona.
A ty co sądzisz?
Nie mam pojęcia szczerze, bo nie wiem, może to jest tylko nazwa, a może ona się niczym nie różni. No pieczarki będą na pewno.
Pieczarki.
No bo jak nad morzem, no to co, no to chyba ryby, nie wiem.
Pieczarki. A oprócz pieczarek nie mam pojęcia, bo nie jestem ze Szczecina.
Pieczarki, pietruszka, marchew to na pewno, bo to musi być do smaku. Nie wiem, no i zioła i to wszystko.
Korona wałów Chrobrego przez 2 dni tonęła w wielu barwach roślin ogrodowych za sprawą targów ogrodniczych Pamiętajcie o ogrodach. Odwiedziło ją wielu mieszkańców. Była to dobra okazja, by zakupić sadzonki, nasiona, sprzęt i akcesoria ogrodnicze. Dopełnieniem kiermaszu była plenerowa wystawa florystyczna Pływający ogród z niezwykłymi kompozycjami, a nawet instalacjami roślinnymi. Floryści wykorzystali w swoich pracach tysiące kwiatów z całego świata.
Zrobiłam tą pracę. Jest ona, nawiązuje do czterech żywiołów, a dokładnie do żywiołu powietrza. Tak jak widać, jest ona stworzona z traw, które nadają zwiewności. Dodatkowo są w niej lilie i frezje, które dają zapach. Są również chabry niebieskie, które trochę przypominają krople wody w powietrzu.
Piknik nad Odrą był także dobrą okazją do zaprezentowania przez władze miasta nowego interaktywnego przewodnika po Szczecinie. Jest to darmowa aplikacja do smartfonów. Przygotowana została głównie z myślą o turystach, ale może przydać się również mieszkańcom Szczecina.
Możemy się posługiwać już gotowymi trasami, które mamy, ale jak już wspomniałem wcześniej, możemy sobie sami wymyśleć i zaprojektować wycieczkę, którą chcemy pochodzić, pozwiedzać miasto. To można, nie znając Szczecina, albo znając Szczecina, można naprawdę fajnie spędzić czas i dużo informacji jest i się po prostu dowiedzieć.
Przewodnik dostępny jest w trzech wersjach językowych: polskiej, angielskiej i niemieckiej. Uruchomienie aplikacji sytuuje Szczecin w elitarnym gronie miast, które posiadają swój własny oficjalny przewodnik miejski. Do tej pory mogły się tym poszczycić jedynie Kraków i Łódź.
Myślę, że w wielu miastach w Polsce będzie taka tendencja w tej chwili, że przychodzić na tego typu rozwiązania, które są wygodne, proste, sympatyczne i dają naprawdę duży kapitał wiedzy na temat miasta bez konieczności sięgania do wielu źródeł.
Przewodnik można pobrać, wchodząc na stronę internetową miasta www.szczecin.eu, gdzie można znaleźć odpowiednią aplikację.